Rozdział 36. Wiara Apaczów. Rok 1947. Kiedy William Branham dotarł do Oakland w Kalifornii w połowie marca 1947 roku, dowiedział się o małym Davidzie Walkerze, chłopcu kaznodziei, który prowadził ewangelizacyjne nabożeństwa w tym samym czasie, kiedy Bill modlił się za chorych. Zaintrygowany, pierwszego wieczoru Bill zakończył swoje nabożeństwo wcześniej, aby posłuchać, jak mały David głosi. Billowi spodobało się to, co usłyszał. Chociaż mały David był tylko chudym nastolatkiem, potrafił posługiwać się Słowem Bożym z mądrością i odwagą, które znacznie przewyższały jego wiek. Po spotkaniu Bill przedstawił się. W trakcie rozmowy obaj ewangeliści porównali wielkość tłumów przychodzących na ich spotkania. Mały David głosił w Oakland od kilku nocy, a jego sala nigdy nie była zapełniona w więcej niż 1/3. Jego audytorium mieściło 7000 osób, ale średnia liczba wiernych wynosiła około 2500. Z drugiej strony Bill prowadził zebrania w sali, która mieściła tylko 3000 osób, a w pierwszą noc tłum liczył około 7000 osób. Mały David zasugerował, by zamienili się salami. Zrobili to, a wynik był korzystny dla obu. Bill chciał oddać małemu Davidowi różnicę między opłatą za mniejszą i większą salę. Ale chłopak odmówił, mówiąc: może pewnego dnia będziesz mógł mi zrobić przysługę. W tym czasie Jack Moore, który wciąż podążał za kampaniami Williama Branhama, poleciał do Ashland w Oregonie, aby namówić swojego przyjaciela Gordona Lindsaya, by sam zobaczył tą fenomenalną usługę. Moore był pełen entuzjazmu, opowiadając Lindsayowi o mocy Bożej, którą codziennie obserwował, o puchnącej ręce Billa, ujawnianych chorobach, uzdrowionych niewidomych, głuchych i kulawych, o demonach wyganianych w imieniu Jezusa Chrystusa. Udało mu się przekonać Lindsaya, że warto to zobaczyć. Razem pojechali do Kalifornii i uczestniczyli w nabożeństwie Billa w Sacramento. Usługa tej nocy wstrząsnęła dogłębnie wiarą Gordona Lindsaya. 41-letni Lindsay był już od 23 lat pełnoetatowym usługującym. Ostatnie 5 lat był pastorem w Ashland, Oregon, ale wcześniej przez 18 lat był ewangelistą podróżującym po Stanach Zjednoczonych i Kanadzie. Przez te wszystkie lata nigdy nie widział mocy Ducha Świętego przejawiającej się tak namacalnie, jak to miało miejsce tej nocy w Sacramento. To napełniło go taką wiarą, jakiej nigdy wcześniej nie znał. Jak bardzo pragnął podzielić się tym doświadczeniem z przyjaciółmi.
Myśląc o wszystkich pastorach i zborach, które znał w całym kraju, wpadł na pewien pomysł. Następnego dnia Gordon Lindsay spotkał się z Billem i podzielił się z nim swoimi myślami. To było początkiem przyjaźni, która miała dalekosiężne skutki dla obu z nich. Po Sacramento Bill przeniósł się do Santa Rosa w Kalifornii. W sobotni wieczór ochroniarze mieli problem z powstrzymaniem młodego mężczyzny, który chciał przejść przez kolejkę modlitewną. Myśleli, że nie chce czekać na swoją kolej. Zamieszanie, jakie to wywołało, odwróciło uwagę Billa od modlitwy za chorych. Usłyszał, jak młody mężczyzna mówi do ochroniarzy: Nie chcę wejść do kolejki modlitewnej. Po prostu chcę zadać temu kaznodziei jedno pytanie. Podchodząc do krawędzi platformy, Bill zapytał: czego pan chce? Młody mężczyzna zapytał: jak się pisze twoje nazwisko? To wydało się Billowi dziwnym powodem do wywoływania takiego zamieszania. Odpowiedział: Branham. Mężczyzna spojrzał na kartkę papieru, którą trzymał w ręku, a potem odwrócił się i zawołał podekscytowany do tłumu: Mamo, to jest to, to jest to. Matka chłopaka podeszła i wyjaśniła: Mój mąż i ja jesteśmy ewangelistami w zgromadzeniach bożych. Mam dar mówienia językami, a mój mąż ma dar interpretacji. 22 lata temu modliłam się w językach, kiedy przez mojego męża przyszło proroctwo o nocy takiej jak dzisiejsza. Zapisaliśmy to, a przez te wszystkie lata leżało to w skrzynce. Kiedy usłyszeliśmy o twoich spotkaniach, odkopałam to, ale chcieliśmy upewnić się, że to ty jesteś tym, o którym mówiło proroctwo. Młody mężczyzna podał Billowi kartkę. Zawierała ona następujące słowa. Tak mówi Pan. W ostatecznych dniach, przed przyjściem Pana, poślę mojego sługę Williama Branhama na zachodnie wybrzeże. 22 lata temu, pomyślał Bill. To musiało być w 1925 roku, kiedy miałem tylko 16 lat. Dreszcz przeszył jego ciało. Oto, w tym starym proroctwie, było kolejne potwierdzenie, że jego usługa była uprzednio przeznaczona przez Boga jako coś wyjątkowego. Pod koniec kwietnia 1947 roku Bill wrócił do Phoenix, tym razem by przeprowadzić spotkanie dedykowane dla miejscowej ludności mówiącej po hiszpańsku w mieście. To był pierwszy raz, kiedy prowadził nabożeństwo przy pomocy tłumacza.
W ciągu dnia Bill spotkał chrześcijańskiego misjonarza, który pracował wśród Indian Apaczów w rezerwacie San Carlos, 50 mil na wschód od Phoenix. Misjonarz przywiózł trzech chorych Indian, aby wzięli udział w zebraniu Branhama, mając nadzieję, że będą mogli stanąć w kolejce modlitewnej i zostać uzdrowieni. Misjonarz zaprosił Billa, by przeprowadził nabożeństwa w rezerwacie. Bill obiecał mu, że jeśli Pan uzdrowi tych trzech Indian tej nocy, zorganizuje spotkanie dla Apaczów. Tego wieczoru Bill postawił odważne wyzwanie. Był już tak przekonany o gotowości Jezusa Chrystusa do uzdrowienia ludzi, że jego własna wiara nie miała praktycznie żadnych granic. Czyż anioł nie powiedział mu, że jeśli będzie szczery i przekona ludzi do uwierzenia mu, nic nie stanie na drodze jego modlitwy? Po wszystkich cudach, jakich był świadkiem w minionym roku, Bill nie bał się stawić czoła najtrudniejszym przypadkom, jakie mógł znaleźć. Wręcz przeciwnie, przyjmował je, czując, że są one jeszcze większym dowodem na to, że jego Bóg może uczynić wszystko. Teraz, przed tymi mówiącymi po hiszpańsku ludźmi, powiedział: przynieście mi kogoś, kto jest kaleką lub cierpi. Przyprowadźcie mi najcięższy przypadek, jaki możecie znaleźć. Gwarantuję wam, że ta osoba zostanie uzdrowiona, zanim skończę się modlić. Ktoś przyniósł kaleką Meksykankę, która nigdy w życiu nie chodziła. Wyglądała na okropnie zdeformowaną. Jej plecy były mocno wygięte, a nogi zwisały, zwiotczałe i bezużyteczne. Bill bez cienia wątpliwości zaczął się modlić o uwolnienie tej dziewczyny. Minęło 5 minut bez żadnej zmiany. Potem 10 minut, potem 15. Bill nie martwił się. Wiedział, że Bóg to uczyni. Ile czasu to zajmie, nie miało znaczenia. Minęło 20 minut, potem 30. Bill kontynuował cichą modlitwę, błagając Boga o uwolnienie tej dziewczyny z jej więzów. Minęła godzina, potem półtorej godziny. Ludzie w audytorium stawali się niespokojni, próbując utrzymać tę samą pewność, którą mały człowiek na platformie zdawał się posiadać. Po godzinie i 45 minutach modlitwy mała Meksykanka krzyknęła. Jej plecy strzeliły, gdy wyprostowała kręgosłup po raz pierwszy w swoim życiu. Widzowie oszaleli z ulgi i podekscytowania, gdy ta kiedyś kaleka dziewczyna stanęła na swoich wątłych nogach i zeszła ze sceny, trzymając rękę Billa. W odpowiedzi ludzie zebrali się w kolejce modlitewnej, czekając na swoją kolej. Z pomocą tłumacza Bill modlił się przez kolejne 10 godzin za tych chorych i potrzebujących ludzi mówiących po hiszpańsku.
Wiele cudów miało miejsce. Wśród setek osób, które otrzymały uzdrowienie, byli również ci trzej Indianie Apache, których misjonarz przywiózł z rezerwatu. Zgodnie z obietnicą, kilka dni później Bill udał się na wschód, aby przeprowadzić jedno wieczorne nabożeństwo uzdrowieniowe w rezerwacie San Carlos. Mały drewniany kościółek był zbyt mały, by pomieścić setki Indian, którzy przybyli, by usłyszeć Billa. Misjonarz podłączył mikrofon i wzmacniacz do kilku głośników na zewnątrz. Rodziny rozkładały koce na ziemi i siadały, by słuchać. Bill zaczął przemawiać tuż po zachodzie słońca. Kobieta z plemienia Apaczów pełniła rolę tłumacza. Z powodu swojej ogromnej miłości do amerykańskiego zachodu, Bill dużo czytał i rozmyślał o sytuacji Indian. Może to krew Indian w jego własnych żyłach sprawiała, że czuł teraz taką empatię. Tego wieczoru, otwierając swoje serce przed swoimi czerwonymi braćmi i siostrami, Bill przeżywał swoje kazanie głębiej niż zwykle. Powiedział Indianom, jak bardzo jest mu przykro z powodu tego, jak ich przodkowie byli traktowani przez białych ludzi. Nawet dziś interesy Indian nie zawsze były brane pod uwagę przez rząd Stanów Zjednoczonych. Ale jest ktoś, kto zawsze da wam uczciwą ofertę, powiedział im, i to jest Pan Jezus Chrystus. Po zakończeniu kazania Bill poprosił tych, którzy potrzebowali modlitwy, aby ustawili się w linii po jego prawej stronie. Żaden Indianin nie stanął. Zdezorientowany Bill zapytał swojego tłumacza, Guya Evansa, co się dzieje? Guy Evans nie wiedział. Prawdopodobnie wszyscy byli sceptyczni. Wracając do budynku misji, misjonarz przyprowadził kilku swoich pomocników, którzy zgodzili się, by się za nimi pomodlono. Pierwsza przyszła kobieta Indianka z dzieckiem na plecach. Kobieta nie mówiła po angielsku. Gdy Bill chwycił jej prawą rękę swoją lewą, poczuł pulsującą, demoniczną wibrację. Przypominało to łagodne porażenie prądem, które przeszło przez jego ramię w stronę serca. Grzbiet jego ręki napuchł i zabarwił się na czerwono, a białe bąble pojawiły się na skórze w regularnym wzorze. Bill powiedział do mikrofonu: „Proszę pani, ma pani chorobę weneryczną”. Kobieta spojrzała na niego z wyrazem zdumienia, jakby pytała: „Skąd wiedziałeś?” Następnie przyznała, że jego stwierdzenie było prawdziwe. Wciąż trzymając jej rękę, Bill wyjaśnił zebranym dar uzdrowienia, opisując, jak znak, jego dłoń, wykrywała wibracje wszelkich chorób wywołanych przez zarazki.
Następnie, pochylając głowę i zamykając oczy, Bill poprosił Jezusa Chrystusa o uwolnienie tej kobiety od jej cierpienia. Kiedy otworzył oczy, jego lewa ręka była normalna. Ci Indianie, którzy siedzieli blisko pierwszych rzędów, mogli to zobaczyć. Ona była uzdrowiona. W szeregach sceptyków rozległy się westchnienia zdumienia. Następnie matka przyprowadziła swoją córkę. Bill wziął dziewczynkę za rękę, a potem zwrócił się do swojego tłumacza i powiedział: Nie wiem, co jej dolega. To nie jest choroba wywoływana przez zarazki, ponieważ nie czuje reakcji na obecność innego ciała poza zalążkiem życia. Ponieważ matka mówiła tylko w języku Apaczów, Guy Evans musiał zapytać ją, co dolega jej córce. Następnie Guy wyjaśnił Billowi: Ta dziewczynka nie może mówić ani słyszeć. Kiedy była niemowlęciem, miała gorączkę, która ją tak osłabiła. Bill wziął dziewczynkę w ramiona i pomodlił się. Panie Jezu, proszę, zrób coś teraz, żeby ci ludzie zrozumieli, że jesteś tutaj i próbujesz im pomóc. Gdy tylko zakończył modlitwę, wiedział, że dziewczynka została uzdrowiona. Zachęcił ją, by spróbowała mówić. Na jej twarzy pojawił się zdumiony wyraz. Obróciła głowę i spojrzała pytająco na matkę, która wskazała jej w języku migowym, żeby spróbowała coś powiedzieć. Dziewczynka otworzyła usta i wydała ciąg niezrozumiałych dźwięków. Ale to były dźwięki. Bill powiedział przepraszająco. Och, z każdym dniem ona będzie mówić coraz lepiej. Guy Evans uśmiechnął się i powiedział: Ona mówi całkiem nieźle już teraz. Widząc ten cud, widzowie zaczęli szeptać między sobą, wymieniając się uwagami. Szybko zamilkli, gdy kolejna matka przyprowadziła swojego małego syna. Bill wziął go za rękę, ale nie poczuł żadnych wibracji. Gdy zapytał, co dolega chłopcu, matka chwyciła syna za włosy i odchyliła jego głowę do tyłu, odsłaniając krzyżujące się oczy. Kiedy Bill widział dziecko z zezem, zawsze przypominała mu się jego córka Sharon Rose i to, jak jej oczy skrzyżowały się z bólu, gdy umierała na zapalenie opon mózgowych. Teraz Bill poprosił tłumaczkę, by wszyscy schylili głowy. Następnie wziął chłopca w ramiona, tak by jego głowa opierała się na jego ramieniu i była skierowana tyłem do niego. Z całego serca poprosił Jezusa o uwolnienie chłopca. Gdy poczuł, że Bóg odpowiedział na jego modlitwę, Bill poprosił Indian, by podnieśli głowy. Bez wcześniejszego sprawdzenia Bill odwrócił się, tak by chłopiec stanął twarzą do tłumu.
Apacze zamruczeli z aprobatą. Oczy chłopca były teraz doskonale wyrównane. Przez tłumaczkę Bill poprosił chłopca, by zademonstrował swoje uzdrowienie, poruszając oczami. To przekonało zebranych. Z ziemi wzniósł się kurz, gdy setki Apaczów zaczęły spieszyć, by ustawić się w linii po prawej stronie Billa, by pomodlono się również za nimi. Bill podziwiał prostą wiarę Apaczów. Kiedy ci Indianie widzieli nadprzyrodzone wydarzenie, otwierali swoje serca i korzystali z tego daru. Zgarbiona starsza kobieta podeszła na kulach wykonanych z mioteł. Jej włosy były ozdobione paskami skóry, a jej brązowa skóra była pomarszczona od lat spędzonych na słońcu i wietrze. Kiedy spojrzała na Billa, łzy ciekły po pokrytej zmarszczkami twarzy. Bill wyczuł jej wiarę i szacunek. Zanim zdążył się pomodlić za nią, wyprostowała się i podała mu swoje kule. Następnie odeszła ze sceny, nie korzystając już z nich. Przez całą noc Bill modlił się za długą kolejkę Apaczów. Zanim nadszedł świt, zauważył, że niektórzy Indianie przechodzący przez kolejkę modlitewną byli mokrzy od pasa w dół. Zapytał Gaja Evansa, co się dzieje. Gaj wyjaśnił. Na początku myśleli, że jesteś oszustem. Kiedy zobaczyli, jak oczy tego chłopca wyprostowały się, wielu z nich przeszło kilometry. Przeprawili się przez rzekę, zabrali swoich bliskich i przynieśli ich tutaj, by się za nich pomodlić. Dwaj Indianie, którzy byli do pasa mokrzy, przywieźli starego mężczyznę na noszach zrobionych z ściętego, szorstkiego drewna. Noc była chłodna, więc Bill zapytał: nie boicie się, że złapiecie zapalenie płuc? Jeden z mężczyzn odpowiedział: Jezus Chrystus się o mnie zatroszczy. Przywiozłem mojego tatę. Wierzę, że Jezus go uzdrowi. Położywszy ręce na starym ojcu, Bill pomodlił się. Niech Pan Jezus sprawi, że będziesz zdrowy. Następnie dwaj młodsi mężczyźni znieśli starego mężczyznę ze sceny. Po tym, jak Bill pomodlił się za kilka kolejnych osób, usłyszał krzyk. Kiedy spojrzał w stronę źródła, zobaczył tego samego starego mężczyznę, który teraz stał na własnych nogach, krzycząc i machając swoimi noszami w powietrzu. Następnego ranka szef Apaczów zapytał Billa, czy lubi polować. Bill wiedział, że ich rezerwat jest chroniony przed polowaniami przez osoby spoza plemienia, więc uznał to zaproszenie za zaszczyt. Tak, uwielbiam polować. Konno wjechali do kanionu. Polowanie było wspaniałe. Widzieli tak wiele dzikich indyków, że Bill żartował, że mógłby je złapać rękami, gdyby chciał.